Witajcie w kolejnym odcinku na temat mojej pralki. Nagrywam ten filmik dlatego, że 2 dni temu był u mnie serwisant. Tyle, że tym razem pralka już jest po gwarancji producenckiej, czyli już minęło jej 2 lata i miesiąc. No i zaczął się problem. Odpaliłam pranie. Takie ten program jednogodzinny na 1 kilo. No a ona zaczęła świrować. Nie chciała wirować dokładnie. Więc rzeczy wyjęłam totalnie mokre, cieknące. Przełożyłam na samo wirowanie, ale też na samym wirowaniu też nie chciała wirować, więc pojawił się problem, dlatego że wiedziałam po ostatniej naprawie, że już nie mam co dzwonić na infolinię Electroluxa i tam zgłaszać awarię w ramach gwarancji, no bo gwarancja producencka wygasła. A nigdy wcześniej nie musiałam korzystać z przedłużonej gwarancji i nie do końca wiedziałam, jak to się załatwia. Więc weszłam na stronę sklepu Media Expert dokładnie, bo tam kupowałam ten sprzęt. No i się dowiedziałam, że ubezpieczycielem jest Ergo Hestia, więc weszłam na stronę Ergo Hestii, założyłam konto klienta a propos, żeby zgłosić tam szkodę przez internet, ale był potrzebny numer polisy. Przejrzałam mojego maila a propos właśnie zakupu tej pralki i no miałam tylko fakturę. Znaczy no nie mogłam po prostu poszukać tych warunków ubezpieczenia i nie mogłam tam znaleźć numeru polisy, więc długo się zastanawiałam, co z tym zrobić. No aż w końcu stwierdziłam, że zadzwonię na infolinię sklepu Media Expert, ponieważ fakturę miałam, no więc stwierdziłam, że tam spróbuję. Pani kazała podać mi numer kodu kreskowego, który znajduje się na fakturze i na tej podstawie podała mi numer ubezpieczenia.
Więc już później nie miałam problemu, żeby zgłosić szkodę. Wpisałam ten numer ubezpieczenia, wpisałam datę zakupu. No i już na stronie Ergo Hestii. No i wyskoczyła mi moja pralka. Opisałam problem. No i myślałam, że będę musiała czekać tam, wiecie, 2 dni albo i dłużej, no bo ten kłopot się zaczął we wtorek, więc we wtorek po południu zgłosiłam. Nauczona doświadczeniem zgłaszania na stronie Electroluxa, wiedziałam, że taka naprawa trwa, znaczy przyjazd serwisanta trwa od 2 do 4 dni, w zależności jak to przypada w tygodniu. Więc nastawiłam się, że serwisant prawdopodobnie odwiedzi mnie na początku przyszłego tygodnia. Ale na następny dzień do południa dostałam telefon od serwisanta, że z pytaniem, czy pasuje mi, żeby w ten dzień dokonał naprawy. No i pojawił się po południu. Również nauczona doświadczeniami wcześniejszymi, no myślałam, że po prostu ona nie wiruje, bo znowu się tam przytkał ta pompa. Chociaż dużo rzadziej teraz suszę w niej niż wcześniej. No i czekałam na sławetne pytanie od pana serwisanta, czy ja suszę w tej suszarce. Pan okazał się bardzo miły, nie zadał mi tego pytania, wręcz przeciwnie. Sprawdził kod błędu, okazało się, że była źle wyważona pralka, to znaczy ciężar prania. Powiedział, że po prostu za mało rzeczy włożyłam i ona nie mogła równomiernie rozłożyć ciężaru po całym bębnie i dlatego nie chciała wirować. No to ja już jakby ręce mi opadły po tych wszystkich, wiecie, godzinach tam wcześniejszego dnia szukania namiarów i w ogóle już miałam serdecznie dosyć tego wszystkiego. I po prostu powiedziałam, że no nie umiem, widocznie nie umiem prać w tej pralce. Na co pan mi powiedział, że ona jest bardzo czuła na wszelkie zmiany i dlatego tak jest.
Więc nie mam się przejmować. Powiedziałam mu również, że wcześniej się dowiedziałam, żeby nie używać tego sprzętu jako pralko-suszarki. On powiedział jakby przeciwną rzecz, ponieważ powiedział, że to jest rzecz do używania i mogę ją używać tak jak została przeznaczona, czyli suszyć i prać, i że nie mam się przejmować tym, że coś jej tam się stanie. No bo jeżeli się stanie, no to się ją naprawi. Albo i nie, no zależy, co tam jej się uwidzi, że tak powiem. No ale pan sam powiedział mi też, że skoro tutaj był problem z wirowaniem, no to sprawdzi pasek. I sprawdził ten pasek. Okazało się, że był rozciągnięty i po prostu już zużyty. Wymienił mi ten pasek, ładnie odstawił pralkę na miejsce, bardzo, bardzo miło, sympatycznie, konkretnie, bez jakiegoś czepiania się mnie, tak jak było to wcześniej. No i skończyliśmy wizytę. Następnego dnia odpaliłam pranie, już pełnogabarytowe, <laughs> czyli półbębna. Pralka prała, ale w pewnym momencie, dokładnie 7 minut przed końcem cyklu, zawiesiła się. Zresetowałam ją, więc zamiast zacząć wirować, zaczęła pobierać wodę, wypuszczać wodę, pobierać, wypuszczać. A niby ten bęben się kręcił, ale nie z pełną mocą, tak jak wcześniej. W zasadzie była ta sama moc, która się pojawiła w momencie tego, jak ona nie mogła wywirować. Więc już trochę się zdenerwowałam. Nawet bardziej niż trochę. Ale w pewnym momencie coś tam zaczęło stukać z tyłu i pasek jakby, nie wiem, czy wskoczył na miejsce, czy nie wiem, co tam się z tym stało. Chyba się jakoś ustawił. Zaczęła wirować. I wywirowała to pranie, ale że już się czas programu skończył, no to to pranie nie było tak w pełni wywirowane, jak powinno być. Chociaż moc wirowania była już prawidłowa. Więc odpaliłam samodzielne wirowanie jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy aby na pewno działa.
Zadziałało. No ale że miałam numer do tego pana, który był u mnie dzień wcześniej, no to zadzwoniłam do niego, że takie rzeczy się dzieją i że no nie wiem, czy to jest prawidłowo, czy tak powinno być, czy nie. On powiedział, że no, pewnie ona tą wymianę paska potraktowała znowu jako jakiś błąd i teoretycznie powinno mi się tam wyświetlić jakieś oznaczenie na ekranie tego błędu przed praniem, ale no nic takiego się nie stało. Ona po prostu sobie ustawiła to, co tam jej przeszkadzało. No i teoretycznie teraz powinna działać poprawnie. No zobaczymy. A jeszcze do dnia poprzedniego dostałam maila od ubezpieczyciela, że moja reklamacja została zaakceptowana, że naprawa została przeprowadzona i że zostanie pokryty koszt przez nich no, z mojej polisy tego serwisu. Więc jakby obsługa tutaj tej szkody była dużo szybsza niż przez serwis Electroluxa, chociaż no, trudno powiedzieć, żeby to trwało też w Electroluxie nie wiadomo ile, ale naprawdę byłam nawet pozytywnie zaskoczona. No i pan powiedział mi, że jeszcze mam dwie naprawy w ramach tego ubezpieczenia. Jeżeli dojdzie do trzeciej naprawy i trzecia naprawa będzie nieskuteczna, no to wtedy sprzęt zostanie wymieniony na nowy. Więc podejrzewam, że w przyszłym roku takie coś się wydarzy, bo no jest to naprawdę bardzo, może nie tyle psujący się sprzęt, no bo w zasadzie na trzy serwisy tylko teraz miałam wymienioną część jakąś, a tak, no to te części niby wszystkie działają, ale jest to dość upierdliwe, że jakby nie mam zaufania do tego sprzętu, że wiecie, że odpalam pranie i sobie wychodzę i tam mam w nosie, co się z tym dzieje, no bo wiadomo, że się wybierze, wyłączy i będzie wszystko w porządku. Tylko ja już jakby jestem trochę przewrażliwiona i zauważam to, że ona czasem właśnie, jeżeli coś się dzieje nieprawidłowego, że nie pracuje tak, jak powinna i Z jednej strony może to ja przesadzam, ale z drugiej strony no nie mam zaufania do tego sprzętu w kwestii takiej, że może się w każdej chwili coś tam znowu jej tam popsuć i zobaczymy. No. Zaskoczona byłam tym, że tym razem nie chodziło o pompę i nie było tam zatkania tymi kłaczkami i tym wszystkim. Tak jak mówię, no teraz suszę dużo rzadziej. Koce, pościele i ręczniki. Rzeczy nie suszę. Już dla, nie wiem, dla świętego spokoju chyba. Żeby się nie przejmować tym, że ona mi tutaj wyleje, bo jak ta pompa się zatyka za bardzo nieraz, to wylatuje woda pod spodem. No i dlatego tak jakby jestem ostrożna co do tego sprzętu. No i być może, tak myślę, że w kwestii roku może będę miała wymienioną na nową, bo ona średnio co 6-7 miesięcy coś tam się w niej dzieje i trzeba wzywać serwis. No nie byłoby to nic takiego, gdybym jakby nie musiała szukać tego numeru polisy. Pewnie sklep, kiedy kupiłam tą pralkę, to pewnie mi wysłał to gdzieś, tylko wiecie, w ferworze się to gdzieś zagubiło, ale cieszę się, że przebrnęłam przez tą procedurę i że teraz wiem, co i jak robić. No i z samej obsługi jestem bardzo zadowolona. Co do ewentualnego wyboru następnego sprzętu, bo podejrzewam, że w przyszłości mnie to jednak czeka, to myślę, że nie wezmę już sprzętu 2 w 1, tylko normalną pralkę, żeby oszczędzić sobie, było nie było, no trochę nerwów, tak, no bo wiecie, no sprzęt jest po to, żeby działał, ale tu jest jeszcze taki problem, że ona, nawet jeżeli coś jej tam dolega, to nie komunikuje tego od razu i nie wyświetla tych błędów. Gdyby wyświetlała błąd i ja bym mogła sprawdzić sobie w instrukcji obsługi, co to oznacza, to byłabym dużo spokojniejsza, a ona no tak nie robi, więc tutaj też jest problem z tym.
Ale nagrywam ten film, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak działa przedłużona gwarancja dla tych osób, które wcześniej nie korzystały. Dla mnie to też był pierwszy raz, bo zazwyczaj miałam takie szczęście, że jak kupowałam, tam niektóre rzeczy kupowałam na przedłużonej gwarancji, tam typu lodówka, kiedyś telewizor, nie wiem, czy zmywarka też, to no nie psuły mi się te sprzęty i nie przechodziłam tej procedury załatwiania właśnie już jakby w ramach przedłużonej gwarancji. Gwarancję jeszcze tą przedłużoną chyba mam na, o ile się nie mylę, na 3 lata, bo wzięłam ten pełny pakiet ochronny, więc jak widać przy tym sprzęcie przydało się to. Przydało się to dlatego, że no, nie musiałam pokrywać kosztów tej naprawy. No i w perspektywie mam też coś takiego, że kiedy będzie kolejny problem, kolejne dwa problemy z tą pralką, no to już się jej pozbędę i dostanę coś innego. Czy lepszego, <laughs> nie wiem, ale poinformuję Was o tym na pewno. Także nagrywam tą aktualizację dla tych osób, które oglądały te moje filmiki, nadal cieszą się dużą popularnością wśród oglądających, więc dlatego Was informuję na bieżąco, co się z tym dzieje. Myślę, że będą to dla Was pomocne filmiki w kwestii decyzji. No a dla niezorientowanych też będzie to pomocne, czy faktycznie ta przedłużona gwarancja działa i na jakich zasadach. Także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Zawiesiłaś.